Czwartek oktawy Wielkiej Nocy. Dalej świętujemy Zmartwychwstanie. I nagrywam ten film dopiero teraz, dlatego że słowo dzisiejsze dosłownie zatkało mnie. Widzimy dzisiaj sytuację, kiedy uczniowie spotykają się, rozmawiają ze sobą o Jezusie, ale jest to rozmowa, jak dalej czytamy, kiedy pojawił się Jezus, to jest rozmowa taka zalęknionych ludzi. I dlatego to słowo było, myślę, dla mnie takie dzisiaj trudne, bo uświadomiło mi też prawdę o mnie, może i o tobie. Zachęcam cię, żeby zmierzyć się z tym słowem. Ewangelista Jan pisze tak. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. Myślę, że chodzi tu o uczniów, którzy byli w drodze do Emaus. A gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, że duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Dalej, żeby im udowodnić, że jest człowiekiem, prosi ich o jedzenie i je z nimi rybę. Sytuacje dzisiejszego dnia uświadomiły mi, jak łatwo jest mi stracić dobre samopoczucie, nadzieję, wierność, zaufanie słowu. Myślę, że może mnie rozumiesz, jak ulotne są nasze emocje, takie pozytywne, właściwe. I zobacz, właśnie to dostrzegam w tych uczniach, bo często myślimy o tych uczniach, apostołach jako takich nieskazitelnych, chodzili za Jezusem i było wszystko pięknie. A jaka była ich rzeczywistość? No dzisiaj nie mamy tak trudnej rzeczywistości, jaką mieli oni na co dzień. Okupacja rzymska, gnębieni podatkami, ciągle jakieś napięcia. Nauczyciel, mistrz, który był dobrym człowiekiem, mówił dobre rzeczy, został zamordowany brutalnie po sfingowanym w procesie. Jak się mieli czuć? Czego mieli się spodziewać od nadchodzącej przyszłości? Ten, któremu ufali. I przecież uczniowie mówili, wcześniej czytaliśmy, a myśmy myśleli, że to On wybawi Izraela. Zmartwychwstały Jezus jest bardzo konkretny. Pyta ich, czemu jesteście zmieszani? Dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Porusza mnie to, ile energii Jezus zmartwychwstały wkłada w to, żeby pokazać ludziom, jak realne jest Jego zmartwychwstanie. I od razu daje im misję. Wy jesteście świadkami tego. Niech Ci Pan błogosławi dzisiaj i w